Dobrze, mamy następną konkurencję i jest to latawiec kupiony, najładniejszy latawiec kupiony. Więc pierwsze miejsce Julia Piskalska. Zapraszamy Julię. Julia? Jest Julia. Brawo dla Julii. Wręczymy nagrody. W międzyczasie przeczytam już drugie miejsce. Jest to Anastazja Borowska. Anastazja? Dasz radę? Dobrze. Mamy Anastazję. I trzecie miejsce jest to Natalia Kicińska. Zapraszamy Natalkę. Jest Natalia? Natalia Kicińska.
Leci, zobacz. Patrz, tam jest ptak. On mówi, że to jest...
Trzecie miejsce Natalia Kicińska. Czy jest Natalia z nami? Nie ma Natalii, nagroda będzie do odebrania.
Ptaszek,
Brawa dla uczestników. Wielkie jeszcze raz brawa, bo latawce były piękne. Dobrze, dziękujemy. Ja już czytam następną konkurencję. Był to latawiec płaski. Ta konkurencja latawiec płaski i w tej konkurencji pierwsze miejsce zajął Igor Półtoraczyk. Zapraszamy Igora do nas. Igor Półtoraczyk. Jest Igor? Nie ma Igora. Dobrze, drugie miejsce zajęła Ola Helwich. Czy jest Ola z nami? Zapraszamy Olę. Drugie miejsce Ola Helwich. Czy jest Ola? Nie ma Oli.
Nie ma Oli.
Trzecie miejsce Jakub Kurianowicz, przepraszam. Jakub Kurianowicz, czy jest Jakub z nami?
Jest Jakub, idzie Jakub, brawa dla Jakuba.
Jest Jakub, brawo dla Jakuba.
Ale chodź do niego.
Tak? Jakub? To chodź tutaj na podium. To jest trzecie miejsce, tak? No dobrze, to proszę bardzo. Wielkie brawa dla Jakuba. Wytrwały, został z nami do końca.
Za pierwsze miejsce jest aparat fotograficzny.
I proszę na ten puchar.
Brawa dla Jakuba.
Gdzie jest list?
Nie mamy pierwszego i drugiego miejsca.
Nie, nie ma nikogo. Nagrody będą do odebrania albo zostaną przekazane w firmie. Tak. Na InfoLubasz będą informacje tak ogłoszone i będzie można odebrać nagrody. Szkoda, że nie ma z nami dziś. Dobrze, mamy jeszcze wyróżnienia ogólne za walory estetyczne. A więc tak, czytam, kto został wyróżniony. Julia Magdzińska. Czy jest Julia? Julia Magdzińska. Brawo dla Julii. Jest Julia? Jest. Weronika Kmieć. Następne wyróżnienie.
To tutaj jest.
Tak, wyróżnienia. To są Magdzińska.
Czy ma pani Magdzińska?
Weronika Kmieć. Julia Marcinkowska. Czy jest Julia Marcinkowska? Szymon Lewicki. Ania Smyk. Zapraszamy wszystkich, tak? Ty masz na imię? Jest Ania. To są wyróżnienia, to są ogólne wyróżnienia, tak? Zejdźcie na... To tylko pilnować, tak? Angelika Nowak. Zapraszamy Angelikę, tak? Stań sobie tutaj.
Julia Marcinkowska.
Tak, Julia Marcinkowska, Weronika Kmieć, Julia Magdzińska, Ania Smyk, Szymon Lewicki, Angelika Nowak i Kinga Kurianowicz. Czy jest Kinga?
Pięknie dziękujemy. Dziękujemy. Stanąć to mogę tak.
Angelika Nowak, ty masz na imię? Angelika Nowak, jest Angelika. Chodź, a ty Kinga Kurianowicz, tak? To proszę bardzo, stańcie do zdjęcia, tak?
Dalej, wskakujcie do góry, dalej do góry, śmiało tutaj.
Stańcie tutaj wszyscy. Pomogę ci. Weź.
Razem.
Trzymacie się?
Mama, dalej zapraszamy.
Brawa dla zwyciężczyń, bo to dziewczyny.
Brawa.
Brawo!
Dziękujemy.
Tak, mamy jeszcze jedno wyróżnienie, bo był latawiec zrobiony przez klasę, tak? I było to ze szkoły podstawowej z Lubasza. Była to klasa 6A i wyróżnienia otrzymały Weronika Urbańska, Klaudia Mula, Michał Bielejewski i Kamila Rozmiarek. Zapraszamy. Pojechał. Nagroda będzie do odebrania. Można przekazać? Dobrze. Brawa dla uczestniczek.
Proszę.
A to?
Witamy.
To jest do zwrotu. Brawa dla uczestniczek. Dziękujemy.
Halo, jeszcze jedno zdjęcie, dawaj. Dobra.
To byli wszyscy uczestnicy nagrodzeni. Bardzo dziękujemy. Przekazuję panu Szymonowi głos. Proszę bardzo.
Myślę, że teraz warto nagrodzić tutaj panie z komisji konkursowej. Pani Justyna Przybył, wielkie brawa. Brawo, brawo, brawo. Pani Joanna Dudek, wielkie brawa. 2 dni będą do siebie dochodziły po tym dniu, naprawdę mnóstwo pracy. Pani Krystyna Pucinniczak, której chyba już nie ma, ale wielkie brawa dla niej. Brawo, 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 tak. I pani Dominika Grębka, wielkie brawa dla niej. Zapraszamy tutaj pani Dominiko, oczywiście. Mnóstwo pracy, mnóstwo emocji, trudny konkurs do rozstrzygnięcia i mnóstwo pretensji na pewno, ale no z tym się trzeba liczyć, że tutaj zawsze, kiedy pojawia się jakaś klasyfikacja, to ktoś może poczuć się urażony i jego duma i ambicja może gdzieś tam delikatnie zostać naruszona, także naprawdę trudne zadanie za wami, trudne zadanie za wami, tak? Raz jeszcze wielkie brawa.